Friedeborn Paul, Descriptio Urbis Stettiniensis, wydane w Szczecinie w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku. Paul Friedeborn, autor dzieła z zamiłowania historyk, sprawował w Szczecinie liczne funkcje publiczne. Był radcą na dworze książęcym, sekretarzem miejskim, członkiem Rady Miasta, a od tysiąc sześćset trzydziestego roku burmistrzem. Dzieło Friedeborna to historyczny opis Szczecina zawierający dzieje miasta od czasów najdawniejszych do początków siedemnastego wieku. Dzieło to oparte zostało na materiałach archiwalnych i dokumentach miejskich, dziś w znacznej mierze już nieistniejących. Na ilustracji widok miasta od strony Łasztowni z zaznaczonymi najważniejszymi obiektami w mieście, między innymi ratuszem, Zamkiem Książęcym, kościołem Świętego Jakuba i Mariackim. Kohn Georg, Alten Stettin, wydanie po tysiąc dziewięćsetnym roku, album. Alten Stettin, zehn Originale Linolschnitte von Georg Kohn. An der Stadtmauer, Mühlentor, Schlosskirche, Frauentor, Ordenburg, im Hafen, Passauer Tor, Jakobinkirchhof, Heiligengeisttor, an Sankt Johannis, wydana po tysiąc dziewięćsetnym roku. Album zawiera dziesięć sygnowanych linorytów przedstawiających rozebrane w latach dwudziestych osiemnastego wieku średniowieczne fragmenty Szczecina, w tym Bramę Panieńską, Frauentor, Bramę Młyńską, Mühlentor, Bramę Pasawską, Passauer Tor, Bramę Świętego Ducha, Heiligengeisttor, Port, Zamek Odrzański, siedzibę Barnima jedenastego, Kościół Świętego Jakuba i Kościół Jana Ewangelisty. Autor Georg Kohn, malarz, grafik i ilustrator, działał w Szczecinie około roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego. Każda rycina jest sygnowana, a na stronie przedtytułowej znajduje się również odręczny wpis artysty.